To właśnie w tym miejscu dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego kwietnia spotkam się z Wami na czwartym zlocie footroll, zdecydowanie największym, zdecydowanie najlepszym spośród tych, które były do tej pory. Za każdym razem robiliśmy coś nieco innego. Najpierw był pub, później oglądaliśmy mecz wspólnie w kinie, później pub piętrowy i za każdym razem był jeden problem. Każdy chciał, żeby to spotkanie trwało troszeczkę dłużej, żebyśmy mieli więcej czasu dla siebie. Dlatego teraz dwa noclegi, fantastyczny ośrodek, który zaraz Wam pokażę. sto miejsc na początek, może ta pula biletów będzie lekko zwiększona, dlatego kto pierwszy, ten lepszy. No i cóż, zapraszam na opis tego, co przed nami. Centrum Szkoleniowo-Konferencyjne w Jachrance znajduje się nad samym Zalewem Zegrzyńskim. Noclegi są albo w domkach segmentowych, albo w pawilonach, wszędzie pokoje, po trzy osoby, po dwie osoby, po cztery osoby, różnie to bywa. Rozpiskę całkowitą znajdziecie na stronie internetowej. Jeżeli oczywiście macie takie życzenie, by być samemu w pokoju albo w dwie osoby tylko, a już nie będzie wolnych dwójek, oczywiście dajecie znać, jest to możliwe za małą dopłatą. Ośrodek znajduje się nad samym Zalewem Zegrzyńskim. Fantastyczne tereny, duża przestrzeń, genialne miejsce, by właśnie zrobić wspólne ognisko wieczorem, by mieć kupę czasu, miejsca i spokoju, by spokojnie rozmawiać o piłce, a także o tysiącach innych rzeczy, które nas wszystkich na pewno będą łączyły. Jest kawiarenka, jest jadalnia, także można i się stołować, jest pakiet, jeżeli będziecie chętni na miejscu do wykupienia za pięćdziesiąt złotych wyżywienie, obiad, kolacja, dwa razy śniadania, plus to ognisko, o którym mówiliśmy, a jedzonko naprawdę mają, wszyscy, wszyscy zachwalają. Popatrzcie na to fantastyczne miejsce, gdzie spędzimy sobotni wieczór przy wspólnym ognisku, które widzicie za moimi plecami. Oczywiście to jeszcze nie jest ognisko, tylko przygotowane palenisko. Fantastyczny klimat, świeże powietrze, sporo przestrzeni, ognisko oddalone wystarczająco, na wystarczającą odległość od domków, że jak ktoś będzie zmęczony, będzie chciał pójść spać, to nikt tutaj nie będzie mu przeszkadzał. Oczami wyobraźni widzę, co tutaj się będzie działo w sobotę dwudziestego drugiego kwietnia. Boisko, na którym rozegramy pierwszy turniej footrolla na czwartym zlocie footroll. Turniej o tyle specyficzny, że nie będziecie zgłaszać swoich drużyn. Zawodników do poszczególnych drużyn rozlosujemy, czyli nie wiadomo, z kim będziecie w drużynie, czy z innym kibicem Barcelony, z innym kibicem Madrytu, Manchesteru i tak dalej. Dlatego będzie to świetne, świetna okazja do integracji, ale ponieważ turniej wymaga nagród, Zgoda F C zadba o to, żeby nagrody dla najlepszych uczestników, dla najlepszej drużyny się znalazły. Także w niedzielę część sportowa przed meczem. Za moimi plecami sala konferencyjna, ale ta sala konferencyjna w dniu meczu, w niedzielę wieczorem zamieni się w miejsce, gdzie setka osób spotka się na tej ścianie, na tym rzutniku, który zjedzie z góry, obejrzeć El Clasico. Bój o to, kto w tym sezonie wygra Mistrzostwo Hiszpanii. Będzie tutaj, jak widzicie, zupełnie inny klimat. Oczywiście ustawienie <laughs> stołów będzie zupełnie inne. Bardzo możliwe, że w ogóle tych stołów tutaj nie będzie, ale będzie atmosfera wspaniałego, wspólnego kibicowania. Zlot rozpoczyna się w sobotę. Zameldowanie jest od godziny czternastej, ale spokojnie, jeżeli będziecie wcześniej, ja tutaj będę już na Was czekał. Nie martwcie się dojazdem. Jeżeli jesteście zmotoryzowani, jest bardzo duży parking. Jeżeli nie, to z Warszawy, z samego Śródmieścia, tuż przy dworcu głównym, dworcu centralnym jest autobus, który przywiezie Was praktycznie dwieście metrów od tego ośrodka. Wszystkie mapki znajdziecie oczywiście na stronie i informacje. Bardzo zależy mi na tym, żeby ten zlot był ciekawy, dlatego poza turniejem piłkarskim, dlatego poza tą częścią integracyjną, poza tym meczem, jeszcze postaram się wcisnąć tutaj, tutaj turniej w FIFA siedemnaście na konsoli, także naprawdę będzie się działo. Koszt uczestnictwa w tej imprezie wynosi sto pięćdziesiąt złotych, to jest cena dwóch noclegów i prowiantu na ognisku, o którym już Wam wspominałem, ono jest właśnie tam w dole. W, w tej cenie macie e, dwie kiełbaski, e, grochóweczkę, suróweczkę, chlebek. No i oczywiście nie musicie się o nic martwić. Dla chętnych, poza tymi stu pięćdziesięcioma złotymi, e, można jeszcze na miejscu opłacić sobie dwie, e, obiad do kolacji i dwa śniadania e, w cenie pięćdziesięciu złotych. Można też pojedynczo będzie kupować poszczególne e, obiady, jakieś tam pierożki, nie pierożki, pół miliarda różnych rzeczy. Mam nadzieję, jestem naprawdę bardzo, bardzo mocno zajarany. Jak widać, mój pies, który tutaj lata sobie też. Spodobała mu się miejscóweczka. I słuchajcie, widzimy się. Zapisujcie się jak najszybciej. Wszelkie informacje znajdziecie na stronie internetowej podanej w opisie. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, dawajcie znać, ja je rozwieję. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Chciałem zrobić taki zlot już dawno temu. Zainwestowałem w to kupę pieniędzy i mam nadzieję, że wasza obecność sprawi, że będzie po prostu warto. Tego jestem pewien. Widzimy się dwudziestego drugiego kwietnia na czwartym zlocie footroll, który zostanie zapamiętany na bardzo długo.